Mysłowice to miasto z bogatą historią oraz wieloma ciekawymi zabytkami, o których będę Państwu opowiadać w ciągu kilku naszych spotkań. Na początek jednak zajrzymy do kart historii i dowiemy się, jak Mysłowice z małej osady przekształciły się w prężny ośrodek miejski. Obszar, który dziś jest gęsto zaludniony, niegdyś porastały lasy i łąki, gdzieniegdzie opasane błękitnym strumieniem. Korzystne warunki sprawiły, że to właśnie w tym miejscu człowiek zapragnął utworzyć osadę. Jak przypuszczają historycy, powstaje ona w obrębie parku zamkowego, który zlokalizowany jest dziś w centrum miasta. Dziś jest to miejsce spacerów i relaksu mieszkańców Mysłowic, którzy przechadzają się alejkami pośród drzew pamiętających stare dzieje. Jak można przypuszczać, w miejscu dzisiejszego parku znajdował się gród, a nieopodal tak zwane stodoły, czyli zabudowania gospodarskie. Nazwa parku nie pochodzi bynajmniej od grodu, który tutaj niegdyś istniał, ale od zamku, który prawdopodobnie stał dokładnie w tym miejscu. Był to zapewne najokazalszy obiekt, w którym zamieszkiwali ówcześni włodarze miasta.
To, czy zamek istniał, jest poddany dzisiaj jednak wątpliwości, a potwierdzić to mogą jedynie szczegółowe badania archeologiczne. Dziś w parku możemy spotkać wiele ciekawych miejsc. Przy wejściu już na samym początku znajduje się brama zamkowa. Idąc dalej, dochodzimy do miejsca, gdzie znajdują się pozostałości po dawnym dworku rodziny Mieroszewskich. W dawnych czasach funkcjonowały one prawdopodobnie jako pokoje lub kuchnia dla służby rodziny Mieroszewskich. W kolejnych latach obiekt ten przechodzi w ręce rodu Winklerów. W okresie międzywojennym wydzierżawia go miasto i tworzy tutaj kawiarnię. Obiekt zostaje wyburzony w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Na jego wzór powstaje dzisiaj w Parku Zamkowym Centrum Konferencyjno-Edukacyjne. Na rysunku Park Zamkowy jawi się nam jako nieco tajemniczy, z widocznymi gdzieś w tle zabudowaniami, przechodniami, którzy znajdują się na alejce oraz mnóstwem drzew. Pomiędzy nimi znajdują się także dwa wejścia do schronów przeciwlotniczych utworzonych w czasie wojny w formie tuneli.
Skąd tak właściwie czerpiemy informacje na temat rozwoju miasta? Pierwszym dokumentem, który wspomina o Mysłowicach, jest pismo księcia opawsko-raciborskiego Mikołaja drugiego. Wymienia ono datę tysiąc trzysta sześćdziesiątego roku. Jednak już wcześniej pojawiają się wzmianki o życiu na obszarze Mysłowic. Wymieniają one między innymi pożar wywołany najazdem Tatarów, opis przeżyć miejscowego plebana oraz wzmianki o opłatach Świętopietrza. Na podstawie tych informacji historycy powstanie miasta Mysłowice, które skupiało się na początku wokół rynku, umiejscawiają już w trzynastym wieku. Istnieje również inny dokument, który opisuje dokładnie dzieje Mysłowic. Znajdują się tam również wzmianki o zabudowaniach w Mysłowicach, które służyły ludziom przez wiele lat. Mowa tutaj o Czerwonej Księdze, która swoją nazwę przyjęła od koloru okładki, w którą oprawione były dziś już pożółkłe kartki. Pierwszym obiektem sakralnym w Mysłowicach był kościół pod wezwaniem Świętego Krzyża.
Pierwsza oficjalna wzmianka o tym obiekcie pojawia się w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku w protokole udokumentowanej i opisanej wizyty archidiakona krakowskiego Krzysztofa Kazimierskiego w dekanacie bytomskim oraz pszczyńskim. W tysiąc siedemset dwudziestym roku drewniany jeszcze budulec świątyni ulega zniszczeniu, natomiast po dwudziestu latach zostaje ponownie odbudowany. W kolejnych latach w wyniku wojen napoleońskich świątynia ponownie zostaje doszczętnie zniszczona, tak aby w tysiąc osiemset dziesiątym roku na nowo móc być wzniesiona z kamienia wapiennego. Spoglądając na kościół, który wyłania się w tej chwili na rysunku, możemy zauważyć, że jest to prosta i dosyć surowa bryła. Składa się ona z ośmioboku, który nakryty jest dachem, tudzież hełmem w formie rozszerzającego się u dołu dzwonu. W tej chwili jeszcze szybko ten dach dla Państwa naszkicuję. Zauważymy okna o łuku pełnym, które wprowadzają do wnętrza światło.
Do wnętrza kościoła pod wezwaniem Świętego Krzyża możemy wejść przez elementy w kształcie kostki, można by rzec przyklejone do całej bryły. Znajdują się one po obu stronach. Na rysunku widoczne jest akurat jedno z nich. Kościół pod wezwaniem Świętego Krzyża, chociaż jest najstarszą budowlą sakralną w Mysłowicach, to jednak nie jest on głównym kościołem parafialnym w tym mieście. Funkcję tą pełnił kościół pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Maryi Panny, potocznie nazywany Kościołem Mariackim. Jego powstanie datuje się na wiek czternasty. Pierwotny kościół był nieco mniejszy niż ten w formie obecnej, ponieważ brakowało części, w której dziś znajduje się prezbiterium. Skupimy się przez chwilę na bryle tego obiektu i na jego wnętrzu. Kościół jest utrzymany w stylu barokowym z elementami neobarokowymi. Świadczyć może o tym chociażby hełm oraz boniowanie znajdujące się w narożnikach.
W dawnych czasach kościół jednak wzniesiony był w stylu gotyckim, o czym świadczyć mogą elementy widoczne z zewnątrz dla każdego przechodnia, a mianowicie przypory, które w tej chwili dla Państwa rysuję. Były to elementy konstrukcyjne. Jaka była ich funkcja? Otóż przenosiły one siły rozporowe, tak aby kościół mógł posiadać cienkie ściany z dużymi oknami, które również w tej chwili rysuję. Jeśli chodzi o wnętrze budynku, to jest ono bardzo kosztowne. W większości ufundowane było przez rody Salomonów, a także Mieroszewskich. Przede wszystkim warto zwrócić uwagę na piękną rzeźbioną ambonę, dwa ołtarze boczne, jeden pod wezwaniem Matki Bożej Różańcowej, drugi pod wezwaniem Świętej Barbary, a także witraż Świętej Anny znajdujący się za głównym ołtarzem prezbiterium. W kościele tym znajduje się również wizerunek Matki Boskiej Mysłowickiej. Powstanie obrazu datuje się na wiek piętnasty. Jego obecność świadczy o tym, że Mysłowice były również miejscem kultu maryjnego. Dzisiaj mało kto wie, że obraz ten w dawnych czasach był cudami słynący. Warto więc przy okazji wstąpić do kościoła pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Maryi Panny, by w ciszy podziwiać to, co się w nim znajduje.
Na ulicy Starokościelnej, gdzie znajduje się omawiany przeze mnie kościół, widać również inny budynek. Była to niegdyś szkoła parafialna utworzona tutaj w roku tysiąc osiemset dwudziestym szóstym. W latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset siedem obiekt pełnił funkcję szpitala. Następnie został przebudowany na dom mieszkalny. Dziś obiekt ten wpisany jest do rejestru zabytków i znajduje się w bezpośrednim sąsiedztwie Kościoła Mariackiego w Mysłowicach. Dowodem bogatej historii Mysłowic jest oprócz kronik także architektura. Przypomina ona współczesnym, że życie tutaj toczyło się już kilkaset lat temu, a obecny kształt i wygląd miasta zawdzięczamy tak naprawdę naszym przodkom. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do zobaczenia.